Słuchajcie, pamiętaj, to co mówiłem przed chwilą, najprostsze zasady samoobrony polegają na tym, jak działa nasze ciało migdałowate, czyli odpowiedzialne za nasze przeżycie. Więc każde jakieś, każda ingerencja w stosunku do naszej osoby, która by chciała nam ograniczyć naszą wolność albo utratę zdrowia, jest od, tutaj rejestrowana w naszym mózgu i to polega na tym, że stres, żeby rozładować, to albo jest walka, albo ucieczka, albo jest bezruch, co się wiąże z zanikiem oddychania i niedotlenieniem mózgu i też tak może być. Dlatego jak na naszych zajęciach ćwiczymy oddychanie, ćwiczymy techniki ruchowe z wykorzystaniem prawidłowego oddychania, jak trzeba o tym pamiętać i wiedzieć, że w, moment, w momencie zagrożenia ważne jest, żeby dotlenić mózg i doprowadzić krew, czyli naszym mówiąc cukier, do y, naszych mięśni, które mają ewentualnie brać udział w jakiejś akcji. I przede wszystkim nie można przy takiej typowej samoobronie nie można od razu pokazać przeciwnikowi, że jak gdzieś tam coś ćwiczę albo potrafię, tylko trzeba działać z zaskoczenia. I my robimy dużo ruchów w Tai Fit, tych skrętów i tak dalej. I Tai Chi na przykład, które ja robię z seniorami, Tai Chi wywodzi się ze sztuk walki. Jest bardzo dużo ruchów, które w jakiś sposób naśladują ćwiczenia występujące w Kung Fu, ćwiczenia występujące w Tai Chi Combat, czyli tym takim typowym do, do, do yy, sztuki walki.
Dobrze.
Załóżmy, ja sobie stoję, Seba mnie prawą ręką chce chwycić, prawda? O. Nie udało mu się chwycić. Ja zrobiłem pierwszy ruch, nie, nie za szybko. Mogę zjechać tu i w bardzo prosty sposób uderzyć. Jeżeli uderzę tu w te miejsce, to on może zemdleć. Dlatego, że tu mamy wszystkie te arterie nerwowe, tu jest tętnica szyjna i takie uderzenie nie jest miłe dla jego organizmu. Mogę zrobić jeszcze raz szybciej, że zejdę całkowicie, prawda, z jego przechwyt. Tu ta manualność jest dla Was trudna, bo tu mogę zrobić przechwyt. O, proszę, nie? Na... <laughs> Co się stało?
Ała, zabolało, zabolało trochę.
Mogę wykonać rzut, tego nie robię ze względu na bezpieczeństwo jego. Mogę wykonać rzut lub mogę uderzyć jeszcze raz. Proszę zauważyć, o, te, te zejście, które my robimy w tai chi, te, w tai ficie, nie? Tu. Mogę sobie ułatwić, jak dla Was będzie łatwiej niż ta manualność przechwytu i te rzuty, bo tu bym musiał zrobić rzut, no ale szkoda mi cewy. Jeszcze raz można to zrobić inaczej. Wchodzę tu raz, Tu pamiętajcie, jak my sobie ćwiczymy te obniżenia środka ciężkości. Mogę przejąć ruch. Trzymaj, trzymaj tą rękę. Mogę przejąć ruch na tej zasadzie, że drugą tu, o, zobaczcie. Kiedy on, do, on dostanie tu, to zawiasy szczęki, jeżeli one są bardzo czułe i wystarczy trochę je naruszyć, takim uderzeniem, wystarczy trochę naruszyć, że uszy tego nie wytrzymią. To jest ból w uszach, jest tak mocny, że to jest nie do wytrzymania.
No i
Czyli nie trzeba wcale dużo. Jeszcze raz. Można zbić, o. Trzeba to tak na, siłowo i to ładnie. Można zbić w ten sposób i zobaczcie, ruchem prostym uderzyć tu. Nie trzeba kombinować za dużo i to jest dużo. Jeżeli bym chciał profesjonalnie, no to zrobię mu zewnętrzne podcięcie duże, ale, ale po co? Ważne jest to, że to, co my robimy na zajęciach, te wszystkie ruchy, prawda? Robimy raz, dwa, taj fit, można tu wykorzystać. Jeszcze raz. Mogę sobie uprościć, zobaczcie. Ważne jest to, żeby zejść z linii ataku przed ramieniem, prawda? Mogę chwycić za nadgarstek i kopnąć go w kolanko. Jeżeli kopniesz kolanko mocniej, łękotki tego nie wyrobią. Ani zewnętrzna, ani wewnętrzna, więc ona się przesunie, łękotka. I co zrobi? Nie zrobi mu wielkiej szkody, a go zablokuje. Przynajmniej ja to wziąłem ze sportu, yy, już tu walki trochę, że gdzieś coś nie tak, łękotka się przesunie, le, le, leciutko się przesunie i ci zablokuje. I już byłem w szpitalu na trzy dni na wyciągu, żeby wyciągnąć i bo inaczej nie umiesz chodzić, po prostu nie, nie dasz, nie dasz rady. Można, o, proszę bardzo, jeszcze raz, do wewnątrz, o. Wszędzie te ruchy, które my się uczymy. I teraz jest proste uderzenie z łokcia. To są naprawdę twarde uderzenia i wcale nie trzeba być, chodźmy tu, <clears throat> wcale nie trzeba być fachowcem, żeby je zrobić. Czyli reasumując, to co robimy na zajęciach.
No tak, przesuń się trochę w prawo, bo nie widzę.
Raz, że jest to dla nas rehabilitacja ruchu, te wszystkie skręty, co robimy, prawda?
O tak. O, tak, zrób tam trochę w prawo.
A to jest później pochodną tego, że możemy zrobić ćwiczenia w samobronie.
Bo nie widzę. O.
Ważne jest teraz, nie udało się, proszę, chwyć mnie tak, nie udało się, chwycił mnie. Ważne jest, żeby utrzymać, że, żeby nie stać tak, tylko daję lekko krok do tyłu, żeby utrzymać równowagę, prawda? Tu jest bardzo proste. Nakrycie i zobaczcie, znowu kolano. Jak uderzysz z buta kolano, to jest po nim, nie? Raz. Ja mogę jeszcze, o.
Nie trzeba kombinować jakieś tam ćwiczenia, bo wystarczy śródręczem uderzyć w ucho. Tu jest bardzo czuły punkt za uchem i naprawdę wierzcie mi, każde uderzenie, nawet każde uderzenie na ucho bezpośrednio jest wstrząsem. Jest chwilowym wstrząsem i mało który napastnik jest w stanie to po prostu od razu wytrzymać. Owszem, nie mówimy tutaj o zawodnikach sportowych, typowych, bo oni nie atakują. Taka jest zasada regulaminowa sportu walki, czy sztuk walki, że nie atakuje się. Jest to związane z kodeksem, jak również z prawem. Ja mówię teraz o instytucji obrony koniecznej, kiedy na przykład <laughs> kiedy na przykład jakieś lumpy stoją, prawda, i trzeba ich wyeliminować. A to już jest wyższa jazda kung fu, nie?
No,
No. I tutaj, jeżeli jest uchwyt, musicie, obniżamy środek ciężkości. Co nam to daje? Obniżenie środka ciężkości daje nam to, że możemy kopnąć i to, co... Odsuń się na chwilę. I to, co mówiłem przez, przed chwilą, o, uderzenie tą nasadą dłoni w te miejsce powoduje problem, prawda? Łzy i, i tracisz kontakt.
I stracisz kontakt.
Dobra, można między sobą spróbować. Ciepło.
No, to wtedy.